Marta Nawrocka, świeżo upieczona pierwsza dama Polski, wzbudza wiele emocji i zainteresowania swoją osobą już od momentu objęcia nowej roli. Jednym z pierwszych publicznych wystąpień, w którym wzięła udział, były obchody Święta Wojska Polskiego, które miały miejsce 15 sierpnia. Wraz z mężem złożyła wieniec przed pomnikiem Józefa Piłsudskiego, a następnie uczestniczyła w uroczystej mszy świętej w Katedrze Polowej Wojska Polskiego. To, co zwraca szczególną uwagę, to jej wybór stroju, o którym już zaczęła pisać prasa, w tym eksperci od mody. Na tej wyjątkowej ceremonii Marta Nawrocka postanowiła założyć elegancki beżowy komplet. Jej marynarka, która miała krótki rękaw, przyciągała wzrok ciekawą stójką, a spódnica o wysokim stanie i rozcięciach doskonale podkreślała jej sylwetkę. To połączenie stylów z pewnością sprawiło, że oczy wielu gości skierowały się właśnie na nią. Nowa pierwsza dama zaserwowała minimalistyczną i nowoczesną estetykę, co świadczy o tym, iż ma świadomość aktualnych trendów w modzie. Nie da się ukryć, że jej stylizacja była tematem szerokiej dyskusji w mediach. Marina Kotarska, uznawana za ekspertkę modową, wyróżniła piękny wygląd Marty Nawrockiej, podkreślając jednocześnie, że jako pierwsza dama chce emanować ciepłem i życzliwością. Stylistka wyraziła przekonanie, że taki wizerunek ma ogromne znaczenie, szczególnie w ramach nowej roli. Ewa Rubasińska-Ianiro, specjalistka od dress code'u, również zdefiniowała stylizację Nawrockiej jako bardzo udaną, choć pozwoliła sobie zauważyć pewne niedociągnięcie w całkowitym zestawieniu. Zdaniem ekspertki, strój początkującej pierwszej damy mógłby zyskać na dopełnieniach, które nadadzą mu jeszcze bardziej wyrafinowanego charakteru. Poza modą, Marta Nawrocka zaznaczyła, że z radością przyjęła nową rolę, poddając się badaniom i refleksjom nad jej znaczeniem. W swoim pierwszym wpisie po zaprzysiężeniu męża zaznaczyła, że rozpoczyna nową drogę, co sugeruje jej ambicje i aktywne podejście do pełnienia obowiązków jako pierwsza dama. Pomimo swoich licznych obowiązków, Marta z pewnością stara się odnaleźć równowagę, aby wypełnić swoją rolę z wielką starannością i zaangażowaniem. Z pewnością możemy oczekiwać kolejnych atrakcyjnych wystąpień oraz stylizacji, które niejednokrotnie będą poddawane ocenie przez niezliczone grono ekspertów, tak jak miało to miejsce podczas wspomnianych obchodów Święta Wojska Polskiego. Czy Marta Nawrocka stanie się nową ikoną stylu w polskiej modzie? Czas pokaże.